And I think to myself, what a wonderful world.
Szybkie wiadomości. Festiwal Charmony w Penacony wszedł w fazę odliczania. Słynna w całym kosmosie piosenkarka Robin ogłosiła w niedawnej konferencji prasowej, że na festiwal wyda nowy album. To dla Michaela i dla przyszłości Penacony. Chodźcie ze mną, wszyscy. Najpierw rozprawmy się z tymi bandytami, a potem porozmawiajmy o tym, jak sobie z tobą poradzić. Oto twoja ostateczna nagroda! Wszyscy. Jesteście gotowi? Wreszcie przybyłeś. Wszystko jest gotowe. Czas wejść na scenę. I oto nasza ostatnia nadzieja. Więźniowie, to jest mój rozkaz. Poznajcie istotę wolności i nauczcie swoich drogich współwięźniów, jak walczyć o życie. Jak świetliki do płomienia. Życie rodzi śmierć. Bracie, czy myślisz, że gwiazdy znikną?